Czy jest pan szczęśliwym człowiekiem?
Nie mam na bułeczkę.
Pan otrzymuje jakąś emeryturę? Jak to wygląda?
tysiąc siedemset złotych. Nie ma pan na bułeczkę.
Mogę panu kupić bułkę tutaj. Jak pan ma na imię?
Stanisław, Staszek.
Pan Stanisław, Staszek.
Tak, tak, tak.
A może jakiś obiad do baru mlecznego?
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie.
Żeby coś ciepłego pan zjadł.
No.
Ale to coś panu wybierzemy, jakąś zupę, o!
Nie, nie, nie.
A nie jest panu zimno?
Zimno to jest.
A ile pan ma lat?
Osiemdziesiąty ósmy.
osiemdziesiąty ósmy rok, tak?
Tak, ani, ani papierosa, ani piwa, ani wódki, nic.
osiemdziesiąt osiem lat już.
Sam jestem.
Co pana tu sprowadza do centrum Warszawy?
Jedzenie.
Jedzenie.
Tak.
Ale to pan prosi ludzi, czy...
Tak, tak, no na ulicy. No nic, będę szedł. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Panie Staszku, no ale chwila, no bo no może moglibyśmy jakoś coś zrobić więcej.
Będę szedł. Wszystkiego.